Związany z edukacją zapraszam Państwa do obejrzenia materiału nagranego podczas pierwszego zjazdu absolwentów Zespołu Szkół Zawodowych w Wolsztynie. W ubiegłym roku z inicjatywy Andrzeja Lisieckiego zawiązało się koło założycielskie Stowarzyszenia Absolwentów Zespołu Szkół Zawodowych w Wolsztynie. W jego skład weszli uczniowie i nauczyciele tejże szkoły. Przez pierwsze kilka miesięcy trwały prace nad statutem, a efektem tego stało się oficjalne oraz prawne zarejestrowanie organizacji. A oto fragment statutu. Celem stowarzyszenia jest podejmowanie i wspieranie wszelkich działań na rzecz rozwoju Zespołu Szkół Zawodowych w Wolsztynie. Stowarzyszenie realizuje swoje cele poprzez współpracę z instytucjami oświatowymi i rzemieślniczymi, integrowanie środowiska absolwentów szkoły, poszukiwanie sponsorów celem pozyskania środków finansowych i rzeczowych, wspieranie inicjatyw pomagających w rozwoju szkoły oraz fundowanie nagród dla uczniów osiągających bardzo dobre wyniki w nauce. Stowarzyszenie opiera swoją działalność na pracy społecznej członków. Jako pierwszy ważny cel zarząd wyznaczył sobie zorganizowanie pierwszego w historii szkoły zjazdu absolwentów. Tym bardziej, że w roku 2001 mija dokładnie 150 lat od założenia dokształcającej szkoły zawodowej w Wolsztynie oraz 25 lat od pierwszej matury, do której przystąpili absolwenci rocznika 1976. Trudno o lepsze jubileuszowe rocznice. Ustalono, że na zjazd zaproszone będą to roczniki klas maturalnych od 1976 roku do 96 włącznie. Do tego historycznego wydarzenia doszło 29 września. Na 681 zaproszonych absolwentów stare mury szkoły odwiedziło ponad 120. Jak to w szkole bywa, gości rejestrowano już wraz z pierwszym dzwonkiem, to znaczy od godziny 8. Niektórzy przyjechali nawet z zagranicy i teraz ciekawie zwiedzali jakże odmieniony budynek. Główna uroczystość odbyła się na sali gimnastycznej. Całość prowadził prezes stowarzyszenia Janusz Mrozkowiak. W swym inauguracyjnym przemówieniu przede wszystkim podkreślił, że przyszedł czas, aby docenić rolę tejże szkoły w rozwoju naszego regionu. Przyszedł czas, aby podziękować jej za wychowanie i naukę tych, którzy stanowią teraz podstawę rzemiosła i fachowości ziemi wolsztyńskiej. Następnie głos zabierali zaproszeni goście, to znaczy poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Stanisław Piosik, starosta Krzysztof Piasek, burmistrz Jan Słomiński oraz ksiądz kanonik Piotr Markiewicz. W swych wystąpieniach zaznaczali, że miarą szkoły nie są osiągnięcia uczniów, wykształcenie nauczycieli czy wyposażenie pracowni, ale właśnie jej tradycja, którą umocnił dzisiejszy zjazd.
Najbardziej jednak spontanicznie przemawiał absolwent najstarszego rocznika, Janusz Polkowski, który ze łzą w oku wspominał te jakże zielone i bezpowrotnie minione lata. Nie obeszło się także bez wspomnień o nieżyjących nauczycielach. Stowarzyszenie pamiętało i o nich. Delegacja na każdym z kilkunastu grobów na wolsztyńskim cmentarzu złożyła symboliczną wiązankę kwiatów, a oprócz tego wydano specjalną mapkę, na której zaznaczono miejsca pochówku pedagogów. Miłym akcentem apelu było wręczenie na ręce opiekuna Szkolnej Izby Pamięci pana Floriana Antkowiaka pamiątki pierwszej kopii aktu erekcyjnego pod budowę nowego budynku przy ulicy Kusocińskiego. Dokument pochodził z 1967 roku. Po oficjalnej uroczystości nastąpiło to, na co wszyscy czekali, czyli spotkania w gronie przyjaciół, spotkania z nauczycielami. Bywało i tak, że niektórzy rozpoznawali się dopiero po identyfikatorach, na których widniały nazwiska. Cóż, czas robi swoje. Z imprez towarzyszących warto wymienić zwiedzanie warsztatów szkolnych przy ulicy Rzecznej, zwiedzanie wspomnianej już Izby Pamięci czy pokaz starych, czarno-białych filmów o szkole pochodzących z taśmoteki Wolsztyńskiej Kroniki Filmowej. Koniecznie należy zaznaczyć, że z okazji zjazdu stowarzyszenie wydało również broszurę okolicznościową o szkole, w której obok historii placówki, zdjęć znalazły się listy wszystkich uczniów i nauczycieli. Świetne humory towarzyszyły uczestnikom do późnych godzin nocnych, kiedy to bawiono się na balu absolwentów. Co prawda następne spotkanie dopiero za 5 lat, ale już podnieśli głosy absolwenci zasadniczych szkół zawodowych, którzy zobowiązali zarząd stowarzyszenia do zorganizowania zjazdu w roku przyszłym.